Jak ma na imię synek?
Syn ma na imię Ismael.
A skąd taki oryginalny wybór?
No to imię biblijne.
Biblijne imię, które po hebrajsku znaczy Bóg usłyszał.
To upragniony nasz syn, wymodlony nasz syn. Chciałem, żebyśmy mieli syna i no i jest. Stąd dostał imię biblijne Ismael.
Takich oryginalnych imion w Polsce jest niewiele. Z ubiegłorocznych statystyk wynika, że wśród chłopców rządzą Jakub, Antoni i Szymon. No to sprawdzamy, czy tradycja wygrywa też wśród dziewczynek. Jakie imię nadaje pan córce?
Julia. Zdecydowaliśmy, że jest to jedno z ładniejszych polskich imion. Jest ich dużo, aczkolwiek mamy ciocię w rodzinie, Julię, bardzo sympatyczną osobę.
Jakie imię nadaliście państwo córce?
E, Julia.
Dzisiaj przepytuję różne osoby i okazuje się, że to dziś druga Julka.
Tak? O, to znakiem tego, że to jest bardzo ładne imię i ludzie po prostu wybierają to imię.
Wybierają bardzo często. Julka to według statystyk trzecie najpopularniejsze imię w kraju. Więcej w minionym roku przybyło tylko Zuś i Len.
Zdecydowanie rodzice trzymają się trendów tradycyjnych.
Imię może bardzo zaszkodzić, ale też bardzo pomóc. Może zaszkodzić wtedy, kiedy łatwo je obśmiać. Wiemy doskonale, jakie są dzieci, bardzo bezpośrednie, czasami w swoich zachowaniach bardzo okrutne.
I dlatego ustawodawcy zadbali, by rodzice zbytnio zaszkodzić dzieciom przez imię właśnie nie mogli.
Dziecku można nadać dwa imiona i nie może być nadane imię ośmieszające w formie zdrobniałej bądź imię nieprzyzwoite. Może być w brzmieniu obcym.
Nie możemy nadać też dziecku na imię nazwiska.
Zdarza się to w niektórych krajach anglosaskich, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Jest to dosyć częsta praktyka, że dziecku jest nadawane jako drugie imię nazwisko rodowe matki na przykład. Nasze przepisy tego nie przewidują.
Ograniczenia zatem są, ale jest też duża przestrzeń wyboru. I tak, nawet jeśli rzadko, mamy w Polsce Aurory i Amirów. Biblijny Ismael też nie należy do najczęstszych wyborów, ale problemów z zarejestrowaniem go mieć nie powinniśmy. Nie było żadnych problemów z takim imieniem w urzędzie?
Znaczy, może trudniej było to na Ukrainie z tym imieniem, bo to dla nich takie trudne imię, nie, nie, po, nie, nie ukraińskie, prawda? A ponieważ syn urodził się tam na Ukrainie ze względu na to, że tak długo trwało otrzymanie wizy, że żona przyszła, zdążyła urodzić syna na Ukrainie i w tej chwili przyjechaliśmy do urzędu, bo muszę uznać, że jest to mój syn. Przed No tutaj urzędnikiem.
Rozumiem, że w Polsce z tym imieniem żadnych problemów nie było.
Nie, nie, wszystko w porządku.
Problemy pojawiają się, gdy rodzice są zdeterminowani i upierają się przy niedozwolonej opcji i na przykład zamiast Heleny koniecznie chcą zarejestrować Helenkę.
Jeżeli jest to taka forma imienia, której nadać nie można, to kierownik odmawia i nadaje z urzędu imię w formie, tak?
Niestety często jest tak, że rodzice leczą swoje kompleksy, deficyty, zaspokajają swoje potrzeby i może być tak, że od imienia zaczynamy, czyli rodzic, który jest niespełniony, ma poczucie, że się nie wyróżnił niczym specjalnym, że jego życie jest szare, niefajne i nudne. Bardzo by chciał, żeby dziecko było wow jakieś, no i zaczyna od takiego imienia, że wszyscy na pewno je zapamiętają. To nie jest dobra droga.